Chwilowo nie można dołączyć, jasne, bo co mi zrobią? Gdzie jest Oskar? Gdzie jest Oskar? Przecież on przed chwilą tutaj był. Nie, Oskar wyszedł. Czekaj, Oskar gra na P C-cie? What? Nie, Oskar nie gra na P C, coś mi tu się pomyliło.
O, dołączył.
Ogólnie, ogólnie to internet mi powiedział papa i mi streama wyrzuciło, wiesz. Ogólnie to internet mi powiedział papa i mi streama wyrzuciło, wiesz.
Kurwa, jaki przegłos.
Wyłącz to.
<laughs>
Dlatego nie warto być youtuberem i streamerem.
Warto, bo hajs będzie leciał. Jak
No w sumie zarobiłem
Lubię,
jesteś dobry.
trzydzieści pięć złotych, prawie trzydzieści pięć.
lubię czarne cipki.
No prawie trzydzieści pięć złotych zarobiłem, trzydzieści pięć.
Ile? Kurwa, ja nawet piątki nigdy nie dostałem.
Trzeba żebrać.
Dobra, to zrobię teraz streama i dajcie hajs, bo jestem biedny.
<laughs>
Jeszcze trzeba mieć dużo znajomych w Fortnite.
Mój cel to monitor.
Gram w Fortnite'a na dupie.
Gram w Fortnite, bo nie mam pasji.
What? Jeszcze dzisiaj miałem sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt trzy suba, albo sześćdziesiąt. A teraz mam sześćdziesiąt pięć. Nie no, od,
A to jest zajebiste, że możesz sobie robić streamy nawet jak nie masz tysiąca.
Wow.
od sławy, od sławy jeszcze mi się coś stanie. Więc...
Dobra, napiszę kreatywny komentarz pod live'em. Tak.
Komentarz wycofany? Co?
Kudaz.
Co? Sesja wygasła, co? Ej, bo mnie nie czytało, serio, mówię, <laughs> co jest? Pomocy mój internet. I chyba muszę kończyć, jak chodzi o Fortnite'a. Muszę kończyć karierę moją. W ogóle, ale serio mówię, nie wyczytało mnie, bo jakaś sesja wygasła.
Nie. To jest wyzywaj Fortnite'a za to.
Fortnite, jak mogłeś? Nie. A wy już straciliście procenty. Nie.
Ty głupia kurwo!
Nie. No i to wszystko moja wina.
To już jest koniec. Nie ma już nic.
Skoro szósty sezon, no dobra, to zobaczę skina.
A ty ludzie nie masz na live nikogo.
He?
Co wy w lobby jesteście?
No bo mówię, że mnie nie wczytało.
No bo go nie czytało! Pajacu.
A.
Bo przecież sesja wygasła.
Gdzie ten wilk? O, jest.
Ale inny kolor weź. Ten sam, tą samą formę, ale inny. Wercia chce zagrać. Może Weronika z nami zagrać?
No może.
Dawaj, dawaj tą szprychę, dawaj coś innego zapraszaj. <laughs>
<coughs> Kurwa.
Cześć Weronika, co robisz?
<coughs> Gra z debilami Fortnite. Nie widzisz?
Weronika, grasz?
Halo. No a co robię teraz?
To kurwa chłopiec!
<laughs> No bo specjalnie. Ja powiedziałem, że Weronikę zapraszam, no i myśleli, że dziewczyna.
Wypierdalaj geju jebany.
<laughs> Pierdolę. <laughs>
Ej, też się tak naz- też się tak nazwie. Jako...
To ja się nazwę Adolf Hitler, git?
Ale nie, nie mogę się tego mówić na głos, ale dobra. Ważne, chcia że chciałeś. Ej, w ogóle jakim cudem my mogliśmy zagrać w trio rankingu, a przecież ich nie ma.
Pogramy oddziały na trio. Trio na oddziały, o.
What? Oczywiście.
Ale weź czarny, czarny lepszy.
Ale inne kolorki, no. Jak Pokemony jakieś.
Czarny.
Wercia albo Bary, załóż się pierwszego wilkołaka.
Czarny. Czarny, czarny. Czarny, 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 czarny.
Załóż się pierwszego wilkołaka, proszę.
Ja nie mam.
Ale oni go nie mają chyba. Tylko ja jestem tak zajebisty i go mam.
A ja to co?
Bo... Bo sposobem, który działał kiedyś, bo był zbagowany jeden poziom, co się wbijało chyba. Jedno zadanie było zbagowane i wbiło ci chyba z pięćdziesiąt leveli.
A myślałem, że to dziewczyna, kurwa.
<laughs>
No i widzisz, strapowany.
Bo walcia chłopie, no są.
E C P Polska łowcy pedofilii.
<laughs>
<laughs>
Jak się nazwać?
Jakoś na pewno.
E C P Polska.
Tadziu. Tadziu.
Ale też muszę mieć taki nick jak ten, e, Budax. On miał jakiś taki nick, więc go tak nazywam. Budax.
No.
Jak się nazwać? A tak, tak jak ty.
Ej no, gotowość mi wyłączyło.
Ale tak się wczyta.
No bo cię wczytuję, debilu.
Nigdy nie używaj informacji, które cię
No nie właśnie.
No to masz raka na...
identyfikują, jak prawdziwe imię. Oni powinni zbanować większość osób w Fortnite. Nigdy nie używaj informacji, które cię identyfikują, takie jak prawdziwe imię i nazwisko. Jakby imię, no wiesz.
No to... To tak.
Gracie trzy na cztery.
No i co z tego, porobię ich.
Już.
Dobra, nie wczytało nas, wychodzimy.
No chyba ci posrało, ja nie wiem, kurwa, zabij się.
No, no właśnie. Dobra, jak się robi tą emotkę taką, taką uśmiechniętą coś?
Kurwy głupie.
Przecież ty grasz to, kurwa, nie marudź.
Jebczy się. Jebczy się.
A co tu chuj ci chodzi, kurwa?
Jebczy się.
Ty się jeb.
Jakiś babo kurwa chłop, obojniak jebany w lobby.
No to wyjeb go, ty masz koronę.
A chuj wie kto to jest od niego. Co ja będę wyrzucał typa jakiegoś.
<laughs>
Oszukaliście mnie, miała być szprycha, jest kurwa gej.
No a to co?
<laughs> Typo Polska.
Pierdolę.
Nie no, sorry za nazwę, za taką nazwę, ale <laughs> muszę...
Dobra, lecimy do Auschwitz.
Ej, ja wyjdę z Fortnite, ale nie patrzcie na moją nazwę, proszę.
Już patrzę.
Moje, naz- moje nowe nazwy w Fortnite zmie- robią się coraz na gorsze.
Fajne masz na w ogóle na Xboxie nazwę, nie?
Wiem.
Jaki? Jaką ma?
To jest mój stary nick bo jakoś w szóstym sezonie.
Daniel i Laura. Po co dzielić konto? Ja pierdolę, weź.
No ale gram z moją siostrą.
A z kim miał konto? A, z siostrą. Myślałem, że z dziewczyną.
Szósty sezon to był.
Jebać dziewczynę, lepiej być gejem.
Szósty dzień tygodnia.
Zlikwiduj przeciwnika ze strzelby lub pistoletów. <laughs>
A ty w ogóle osób nie masz na live'ie. Po co ty live robisz?
Żeby się...
Z pasji.
Z pasji właśnie i dla kasy.
No.
Oni tak...
O, jak ktoś ma donaty włączone, to, to już wiadomo, że to jest streamer z pasji, nie?
Przecież jak osób nie masz, to kasy też...
No właśnie.
No jak tak? Wychodzę.
Tym bardziej jak ma jakieś dziesięć subskrypcji.
Dobra, kurwa.
Jeszcze sześćdziesiąt.
Ja mam pięćdziesiąt S.
Lol, jestem bardziej popularny niż ty, mam więcej fejmu.
Bardzo dużo. Albo cztery... Mm, to połączmy siły.
Ta, collab.
No.
Ta. Będziemy mieli o jednego, jedną osobę więcej.
Ej.
Albo o pół.
Ale debil!
Podzielimy się ludźmi i będziemy mieli e, po pół osoby na live'ie.
Tak. Brzmi jak plan.
Bardzo dobry plan nawet bym powiedział.
No, ja też. Aha, bo oni...
Masz ludzia chyba. Nad nami, nad nami.
Gdzie ten fiut?
Ja nie polecam wychylać.
Idę go zabić.
Nad nami mówię.
No idę.
Widziałem jak się wspiął tu gdzieś.
Pod nami chyba. Dobra, jebać.
Ja widziałem jego nóżki.
Masz głos jak tak... Masz taki głos jak taki pedzio z TikToka, co gada o kutasach jakichś. O gejach.
Ja wiem, który.
No. Tak jego głos przypominasz.
Dobra, dobijam tego kurwa, co tu jest.
E, typ.
Giń.
No spierdolił, zostawił kolegę i uciekł, pedofil.
Chodź się ruchać.
No dobra.
Leżysz. <laughs> A! Ty szmato! No i dobije mnie, cfel. Anonimowy dwa dziewięć dwa. Co za kuta skupi. Tu masz pompę niebieską.
Nie chcę bębnówki.
<laughs> Co jest?
Avengersi, lecę na nich.
Dobij go.
Dobij go, dobij go. Zawsze dobijać. Dobij go, dobij go, dobij go, dobij go.
Trafiłem. Jestem samym Avengersem i trafiłem tamtego moim bumerangiem. A co trzeba mamy?
Musisz, myślę, że musisz się teraz zabić.
Za niedługo nie będę na minusie. Taki plus jest. O, patrzcie!
Jestem cały czas na minus. Wow, ale wślizg. Jo!
Tu nie chodzi o to, o co chodzi, że dostaję ammo do pompy.
No to my tego nie widzimy, ale...
To ślepy jesteś.
No ale serio tego nie widać, tylko ty to widzisz, że ci wchodzi ammo.
Ale ja bym kogoś tak zesnajpił tutaj. Ale na, ja nie jestem sobą. Ale ja jestem sobą, więc muszę tam was podnieść. A jak zginę, to zginę. To już muszę, trudno.
No i chuj.
W chuj mi przypomina ten głos geja tego.
Nie.
Czekaj, ja może puszczę i ci po, i ci powiedz, czy to ten.
Nie! Ja cię ściszam. Czyli wyciszam.
Chłop, chłopie o jakichś kutasach gada, chłopie ciągle.
<laughs>
Na początku myślałem, że on, nie wiem o co mu chodzi, że chłopie na jaj coś, a chłopie ten o jakichś kutasach gada, chłopie chyba pedał.
No z pasji przecież.
Czekajcie.
Ty, z pasji.
Czy to jest ten?
Moją pasją jest gotowanie.
Gdy go ruchali, to nagle rozerwał mu
Tak!
No, no.
się od
Nie. <clears throat> Nie.
Chłopie taki sam głos mają, co nie?
Pozycja na stojąco, tutaj najlepiej jak mamy przed sobą jakieś lustro.
E typa mam.
Ej, mam działo.
E to ta biała szmata kampi tu.
Kampitu gdzie?
Uciekł.
Ej, Inoshi, ratuj jak coś, okej? To jął jak Flint! <laughs> Nowy Flint. Ej, widzicie to?
Jaki nowy Flint?
No, ten R P G, nowy Flint.
No ale on więcej bije.
Weź mnie odrodź.
Weź się wysać, boom.
sto dziesięć. Plecy.
Ja go z pasji zabiję.
On ginie.
Wysadź się! Dostał mi sto dziesięć z kew bez kewa?
Ale dostał sto dziesięć.
Co? Ej, ile ma ten typ H P? Pisało mi minus sto dziesięć yy, na biało. What? I się podpalił. Ej, ale ten typ dostał minus sto dziesięć po kewie, czy z kewem. Ile ten typ ma H P? Co to było? Bez giełkę tam masz, ale dobra. Podnieś moją kartę, uciekaj i mnie podnieś. A tego bary nie, nie, nie trzeba.
Spierdalaj geju jeden.
No ale to ty giniesz za chwilę.
A tutaj mi tego geja przypominasz.
No i co?
A ile masz lat?
Ja?
No.
trzynaście.
Co?
Nie no, czternaście. Sorry. A co?
A przeszedłeś już mutację?
Nie.
Ale masz pedziowski głos.
Dlatego.
Dobrze, że nie masz. Dobrze, że to nie jest twój normalny.
No wcale. Stop, stop it, stop it. <coughs> Ej, współczuję, czekaj, stój, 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 stój. Współczuję tym dwóm osobom, co siedzą na live i to słyszą. Nie. Nie. Przestaniesz ciebie zablokować.
Przestaniesz. Proszę. No. Ej, ale mam tylko pistolety. Nie no, sorry.
A typy, typy u mnie.
Ale jeszcze zginiesz. Za chwilę po, y, giniesz, lecisz na kogoś i giniesz.
Zamknąć mordy.
A to ty giniesz za chwilę.
Skupić się nie mogę. O cipy jedne mówię, że typów ma.
Nie płacz. Nie płacz. Dostał. Dostał. Good, good. Bumerang lepszy niż pompa, co?
On mnie też wyciszył.
A, sorry, już ociszam. No, mów.
<laughs>
Dobra, mów. No mów co?
A, odcisz go.
Nie, on nie zasługuje na to.
<laughs> A czemu mnie zaciszyłeś?
Bo wcześniej coś tam robiłeś, nie wiem.
Co ja niby robiłem?
Daj mu do pompy.
O, ale go odcisz.
No dobra.
To masz.
<laughs>
<laughs>
Dlaczego on tak piszczy? Ej, patrz jak wysoko lecę.
Bo ma downa.
<laughs> Co jest? <laughs>
Bo ty masz tą perkę, nie?
Tak, patrz na to. Lecę.
No. Lecę, bo chcę. Lecę, bo życie i złe. Puszczaj sobie piosenki. Z wami się nie da normalnie.
Dlaczego jak jestem w błocie i idę do wody, to już nie jestem z błota? Mega nierealistyczna gra.
No bo kurwa się umyłeś. No jak?
Ta, dnąłem jeden, jeden milimetr wody do tego i cały jestem... I już tego błota w ogóle nie ma.
No bo tak. Dobra, idę cię odrodzić.
Barry po raz czwarty już ginie w tej grze, dosłownie po raz czwarty.
Trzeci.
Kto to liczy?
Trzeci.
Umyj się. Model miał mega dużego kutasa i ja w sumie o tym wiedziałem i powinienem się
<laughs>
No, mógł się przygotować. Nie no, idol.
Mam dużego kutasa, no ja oczywiście to wiedziałem. Nie miałem się do czego przyczepić. <laughs> O, jajco. Czemu on wyszedł, kurwa, głąb?
Poddał się.
Mm, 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 mm. Panie nie gra. No i wy, co za kurwa debil.
No nie dość, że go podniesiesz, to jeszcze nagle kończy.
Tak.
Wykonaj pięć zadań Transformers, okej.
Jak go kiedyś nie zabiję, to to będzie cud, nie?
To będziemy grać normalne trójki.
Co?
Będziemy grać normalne.
Nie wiem.
Głośniej!
Mówię.
Normalne trójki.
No co mówisz?
No czy będziemy grać normalne trójki?
Że to są normalne. Dla mnie.
Ale to są s- dla siebie.
Ale i tak nie masz co do stracenia, przecież masz y, tego. Silvera jeden, czy tam... Bro.
Ja mam dwa. Tylko dwa.
Dobra, brąz dwa, sorry.
I też.
Snajpę mają, snajpę mają! Na wyspie są, snajpy mają i zaraz do mnie idą.
On wyszedł z gry.
On nie wyszedł, ale przestanie jeszcze mikrofonem.
To.
No co on robi z tym mikrofonem?
To mnie zaproś.
O.
O. O.
Tam są ludzie, co mają snajpy i nas celują. Jakby ty idealny jesteś na tym celowniku.
No i co z tego?
To żeby zaraz...
Jakoś, jakoś mnie to nie interesuje.
Bo zaraz będziemy D A D. D E A D. Znasz angielski? <laughs> Znacie angielski. Leży. Chodź, czekamy. Nie powinniśmy tutaj być. Ej, ale... Co ty? Pomóż. Jeszcze bot mnie jakiś zabije. On jest botem, dosłownie. Jego movement jest beznadziejny.
No i ma Ejman takiego, że wszystko trafia. A jesteśmy już na plusie chyba. A czyli na pewno. Może już mam tego. Platynę. E, E, E. Mogłeś tym działem tam polecieć. Plecy ci robią. Weź ich skolapsować. No i dobra, jestem już. Vertical. Vertical. <laughs> Sasza. Ja, ja mam za dwu. Raczej nawet to musi zginąć. Sasza. Sasza! No Sasza, weź się odezwij. Sasza. No halo, mówię wam coś, a wy mnie nie słuchacie.
Słychać, halo? No.
No Sasza.
No, halo, słychać mnie?
No mówimy.
Co myślisz o moim niku nowym?
No.
Sasza.
Nie zmienił się.
No, nie zmienił się też.
Aha.
No.
<laughs> Ale śmieszne bardzo.
No bo to my musimy wyjść z Fortnite'a, a nie ty.
Do wyjścia, ja też widzę.
Nie po co?
Nie.
Nie, jak wyjdziesz ty. A nie.
Ale naprawdę mikrofon, nie dotykaj. Co ty robisz z tym mikrofonem?
A co?
Co, co przez cały czas słuchacie?
Co się stało?
No vertical to u ciebie jest. Robisz takie... No przestaniesz, dobra, ja cię wyrzucam.
Ja nic nie robię.
Z nim się nie da, on po prostu robi takie szumy. Dobra, ja zaraz wrócę.
Dobra.
<laughs>
Oh, okay! Yeah! You guys did great!
Mm.